arhn.eu.
W czasach, gdy Happy Wheels kojarzyło się dzieciakom tylko z kompletnie niczym, królowała Elasto Mania, a był to rok 2000. Elma, jak nazywają ją skrótowo fani, jest prostą grą zręcznościową, w której stajemy się płaskim motocyklistą. Nasz bohater jest zaprzysiężonym pacyfistą ekologiem, bo bardzo lubi zjadać jabłka i wąchać kwiatki. Dokładnie w takiej kolejności. Naszym zadaniem jest zebrać wszystkie owoce i dotrzeć do finiszu oznaczonego ikonką stokrotki w jak najkrótszym czasie. W tamtych czasach takie mechaniki uchodziły twórcom płazem. Proste? Trudne. Naszym największym wrogiem będzie początkowo sam motocykl, który wierzga jak dzika kobyła przy najdelikatniejszym muśnięciu przycisku. Dajemy gazu, wciskając strzałkę w górę, hamujemy kursorem w dół. Sztuką jest mądre wykorzystanie lewej i prawej strzałki, które odpowiadają za wychylenie się w przód lub w tył. Jeżeli hełm postaci muśnie chociaż którąkolwiek z powierzchni, przegrywamy i musimy zaczynać całą trasę od początku. Po planszach rozsiane są również przeszkadzajki, które również mogą przedwcześnie zakończyć nasz wyścig, dziurawiąc opony. Motocykl jest za to bytem eterycznym. Innymi słowy, przenika przez ściany, co pozwala, a nawet zmusza nas do stosowania ciekawych małpich zawieszek, w których wbrew prawom fizyki i logiki zwisamy z platform uwieszeni za koło. Wciskając spację możemy również zmienić w miejscu swój kierunek podróży. Wygląda to śmiesznie, bo bohater odwraca się niczym wycinanka, pozostawiając koła w oryginalnej pozycji, ale mechanika ta daje twórcom poziomów spore pole do manewru, bo dzięki tej możliwości nie jesteśmy skazani na poruszanie się tylko w jednym kierunku. Gra jest książkowym przedstawicielem staroszkolnej metody traktowania gracza. Dostajemy linijką po łapach i prosimy o więcej. Już pierwsze plansze będą testem naszej cierpliwości. Z jednej strony dlatego, że nawigowane przez nas korytarze są cholernie trudne, z drugiej, bo włożono w nie zaskakująco sporo pomyślunku. Poziomy są okrutnie zwodnicze. Autorzy umyślnie kierują nas w ślepe uliczki tylko po to, by doprowadzić nasze szare komórki do wrzenia. Niektóre z etapów przypominają labirynty, ale nawet te nie umywają się do plansz zręcznościowych przygotowanych z myślą o masochistach. Tym jednak zawsze będzie mało, dlatego też pozycja posiada wbudowany edytor plansz. W sieci dostępne jest tysiące mapek użytkowników, a jednym z twórców był niewątpliwie sam diabeł, bo ich poziom trudności każe mi złapać się za głowę jak psajdak. Pozycja oferuje również tryb split screen. Możemy usiąść do klawiatury z kumplem i wspólnie, dzieląc się zadaniami, zbierać jabłucha. Ścieżka dźwiękowa sprowadza się do absolutnego minimum, zero muzyki czy efektów dźwiękowych. Nie ukrywajmy, w 2000 roku człowiek wynalazł już dźwięk, więc nawet przy tak ascetycznej grafice, brzydkiej zresztą i wtedy, moglibyśmy się spodziewać czegoś więcej niż udawany warkot silnika i odgłosy sprężynującej galarety. A jednak usłyszymy tylko tyle.
Elasto Mania nie była ani pierwszą grą tego typu, sama w sobie jest sequelem do dosowego Action Supercross tego samego autora, ani ostatnią, czego dowodzi popularność mnożących się ostatnimi czasy Trialsów, Joe Dangerów i Happy Wheelsów. Wydawać by się mogło więc, że powrót do prostej Elmy powinien być trudny i męczący. Nic bardziej mylnego. Gameplay nie tylko nie wyewoluował zbytnio przez ostatnich 13 lat, ale wręcz przeciwnie. Jego oryginalna prostota okazuje się ponadczasowa. Jeżeli chcielibyście się przekonać o tym na własną rękę, to na stronie autorów, albo jeszcze łatwiej w opisie tego filmu, znajduje się link do pobrania darmowej wersji Shareware. Zachęcam również do zarejestrowania gry, by uzyskać dostęp do pełnego edytora i całej listy poziomów. Autorzy mimo upływu lat wciąż wyceniają ją na $10.